Siema. Jeżeli kiedykolwiek zastanawialiście się, co to jest bolero, gdzie to kupić, czy warto oraz jak to spożywać, to nagrałem film na moim kanale na YouTubie, gdzie rozwiewam wszystkie wątpliwości, odpowiadam na wszystkie pytania, które do tej pory otrzymałem, także zapraszam na mój kanał. Kanał się nazywa Bulikuli. Link dam w opisie.
Yeah, I just wanna be great. Yeah.
Siema, postanowiłem zmienić kadr, żebyście mieli trochę jaśniej niż... Trochę mi będzie mniej wygodniej tu nagrywać, ale wy macie bardziej jasny ekran. Teraz podsumowanie wczorajszego dnia. Pewnie to będę robił na fitatu, tak mi się wydaje, ale póki co testujemy oba rozwiązania. I tak, zjadłem już podsumowanie wczoraj 1377 kalorii. Tutaj. Wczoraj spaliłem 1700 kalorii, czyli 323 kalorie są na minusie. I powiem wam, że <laughs> w nocy było ciężko, bo w nocy byłem głodny i musiałem dobić się jogurtem naturalnym, ale fajnie, bo jogurt naturalny z Biedronki, gęsty, 228 kalorii tylko, to nie jest dużo, a bardzo ładnie mi głód zaspokoił, więc myślę, że zawsze będę miał taki jogurt w lodówce na wypadek nocy i jak się zechce coś jeść, coś słodkiego, to kilka kropel aromatu, kilka kropel słodzika i wtedy jest gitara. Dobra, ważenie. No to pierwsze takie oficjalne ważenie z rana. 72,9. Myślałem, że może jeszcze na Instagrama będę tu uwagę wrzucał. Dobra, zdjęcie na Instagrama zrobione. No dobra, to co robimy? Tabletki. Idziemy do pracy, no. Dzisiaj jestem jakiś super szczęśliwy, zmotywowany. Zawsze mam tak w poniedziałki, że jestem taki zmotywowany, bo jak weekend przesiedzę w domu i się mało ruszam, to w poniedziałek mam ochotę na długi spacer. A do pracy mam długi spacer, bo 8 km. Teraz dajcie mi chwilę, wezmę jakiś pićku. A i dzisiaj przyjdzie dużo paczek. Dzisiaj przyjdą też takie rzeczy, o których od bardzo długiego czasu marzyłem.
Po pracy idę też jedną taką rzecz kupić, zobaczycie później. Fajna. Kreatynka. Kurde. To aż dziwne, ale mega mnie szczęście jakieś dzisiaj rozpiera. To co, zobaczenia po pracy. Siema, jako że po świętach mam dużo energii do działania, to zaczynamy z fajnym contentem. Wiem, że niektórzy z was lubią unboxingi, więc dzisiaj będzie coś ekstra. Mianowicie unboxing aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu, ośmiu paczek. I na całe to zamówienie to pewnie grubo ponad tysiaka wydałem. Chociaż już nie pamiętam dokładnie, ale coś koło tego. Ale zaczniemy od czegoś troszeczkę innego. Pokażę wam mój nowy mikrofon do aparatu. I to jest mikrofon, o którym od dawna marzyłem. I to jest taki, co się montuje na aparat. Jak się włącza aparat, to on zbiera dźwięki. I podobno jest mega kot, mega profesjonalny. I on normalnie kosztuje 1200 zł. No i tak sobie zbierałem kasę, zbierałem i uzbierałem. Ale znalazłem ofertę na OLX-ie, gdzie pan sprzedawał za 750 zł, właśnie ten. I pan sprzedawał jako stan idealny, dwa razy użyty i no 750, no to 450 zł taniej. I mam nadzieję, że wszystko jest z nim w porządku, bo jak nie jest, to wtopiłem dzisiaj 750 zł, bo nie ma możliwości oddania. No jak jest, no to 450 zł będę miał w kieszeni, także najpierw sobie sprawdzę, czy mikrofon działa, a później przejdziemy do unboxingów.
Jeszcze mu rzucę. Predator, kurwa.
It's pink, it's beautiful. It's pink, it's beautiful.
It's beautiful, it's beautiful.
Dobra, słuchajcie, mam farta. Mikrofon działa idealnie, także 450 zł w kieszeni. I właśnie uświadomiłem sobie, że vlogowanie to drogi sport, bo na rzeczy do vlogowania wydałem już, no nie wiem, myślę, że prawie 20 tysięcy. <laughs> A mam jakieś 162 subskrybentów na YouTubie, także chyba łatwiej by było po prostu dać dla tych 162 osób po 100 zł i poprosić, żeby mnie subskrybowali. <laughs> No. Ja nie miałbym tyle zabawy, gdybym tego nie zrobił, także pomimo tego, że mam 20 tysięcy mniej, to warto było. Słuchajcie, jestem ciekaw, czy też tak macie, że wychodzicie do Biedronki, chcecie kupić słoik oliwek, a wracacie targając 70 sztuk energetyków. Chyba powinienem się leczyć. A jeżeli chodzi o unboxingi, to chyba przełożę je na jutro, bo zrobiłem dzisiaj dobre 30 km, jestem styrany i leci konferencja Fame MMA na YouTubie, także chyba się położę i sobie poglądam konferencję, bo zaczyna mi brakować siły już na dzisiejszy dzień. Także będzie content na jutro. A jak dobrze pójdzie, to jutro też przyjdzie moje zamówienie z KFD. Nowe smaki sosów, wanilia, czerwona porzeczka, także będą testy. Także jutro też będzie się działo, więc zapraszam. Ok, test mikrofonu, raz, dwa, trzy, test mikrofonu. Testujemy, jak działa mikrofon, raz, dwa, trzy. Teraz testujemy z mikrofonem, raz, dwa, trzy, testujemy z mikrofonem, raz, dwa, trzy.
I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be.